Witam Was bardzo serdecznie. Od tak dość długiego czasu tak naprawdę nic nie było nagrywane, no ale ostatnio mieliśmy ten nasz stream, w którym tak jakby poruszyłem temat, jakie mody mógłbym zagrać i tak dalej, także tam trochę już wybrałem i też podpowiedzieliście mi część w komentarzach. Także doszedłem do wniosku, że już nadszedł ten czas, kiedy można tak naprawdę tą serię rozpocząć. No i teraz tak naprawdę już robiłem to powiedzmy 3 razy, ale za każdym razem w jakiś tam sposób byłem trochę niezadowolony z tego, jaki był wynik tego powiedzmy nagrywania. Szczególnie odzwyczaiłem się trochę od kwestii związanej z, nazwijmy to, higieną mówienia, czyli bardzo dużo razy się zastanawiałem nad różnymi rzeczami i wtedy, no wiadomo, się robię y i tak dalej. Więc doszedłem do wniosku, że zrobię to jeszcze po raz trzeci i tym razem też prewencyjnie zdejmę słuchawki, ponieważ doszedłem do wniosku, że jak nie słyszę sam siebie, to wtedy dużo częściej właśnie dochodzi do takich różnych przestojów i jakichś takich dziwnych dźwięków. Także zacznijmy od tego, że jakie mody wybrałem. Są następujące, więc to jest tak: Applied Energistics 2. Zastanawiałem się długo nad tym, czy go użyć w jakiś sposób, czy nie. Jest to możliwe troszeczkę takie cheatowanie, czyli jakby mamy buildcrafta i tak dalej, ale tutaj można nam to dodać wygodniejsze użycie i podejmowanie itemów z sieci. No i powiem, że szczerze powiedziawszy, nie chciałbym jakoś zbyt sobie też życia utrudniać, ponieważ takie bieganie i szukanie różnych itemków i tak dalej, no to nie jest rzecz w ogóle kompletnie wygodna, miła i tak dalej. Także generalnie myślę, że użycie tego raczej jest w granicach takiej normy. Dodatkowo jest Better HUD, czyli generalnie dodatkowe fajne informacje, które wyświetlają się na ekranie naszego tutaj Minecrafcie tak naprawdę, czyli jakieś tam durability narzędzi, ile zostało jeszcze, czy ile ma mob życia na przykład i tego typu rzeczy. Także dość przydatne. Również pokazuje odległość do najbliższego bloku. No to zaraz Wam w ogóle pokażę. Również jest Biome O' Plenty, żeby troszeczkę urozmaicić kwestię taką, powiedzmy, adventure tego ewentualnie let's playa. Buildcraft oczywiście jako baza. Tutaj tak naprawdę można w tym momencie już z tego, co czytałem, zrobić dosłownie wszystko w Buildcrafcie. Także no, można się posiłkować innymi modami, można narzekać na to, że megajoule w tym momencie są niekonwertowalne do innych źródeł energii. Dużo ludzi jakby na to narzeka, ale twórcy moda, z tego co czytałem, jakby zrobili to celowo. Celowo podjęli takie, a nie inne kroki, aby po prostu zmusić do użycia źródeł energii dostępnych w Buildcrafcie. No i to jest jak najbardziej zrozumiałe, ponieważ no, silniki na przykład mogą czasem, combustion engine na przykład może eksplodować. Z tego co wiem, Stirling też już nie może, albo zawsze nie mógł, już nie pamiętam, dawno robiłem mój jakby tutorial do tego. No ale to jest taka baza, powiedzmy nostalgiczna trochę, ponieważ od tego też zaczynałem, od Buildcrafta, Industrialcrafta, o tym w sumie za chwilę. Chunk Animator, żeby ładnie się animowały chunki. Dynamic Surroundings, żeby były ładne dźwięki. Dynamic Trees, żeby były ładne drzewa. Forestry, żeby trochę zautomatyzować produkcję różnego rodzaju jedzenia i tak dalej. Industrial Craft oczywiście 2, czyli generalnie to jest kwestia różnego rodzaju wariacje odnośnie maszyn na prąd elektryczny, napędzanych prądem elektrycznym. Łącznie z generowaniem energii właśnie z wiatru, z wody, z lawy czy z innych takich rzeczy. Także w ten sposób to wygląda generalnie. Inventory Tweaks, też często o tym mówiłem, że Inventory Tweaks dla mnie to jest kwestia sortowania itemów, to powinno być coś, co jest po prostu w Minecrafcie i coś, co po prostu jest od razu dostępne. Jak grałem w hardcore, tak naprawdę bardzo mi brakowało sortowania itemów. Journey Map, no mapa po prostu, waypointy i te sprawy. Bardzo przydatne. Nie będziemy tutaj jakoś, nie wiem, robić sobie na siłę źle i po prostu jakieś tam utrudniać rozgrywki mapami i tak dalej. No po to są techniczne mody, żeby z nich po prostu korzystać.
Just Enough Items, no czyli generalnie recipe i tak dalej. Bardzo przydatne. Lycanites Mobs, dodatkowe mody. Też dość ciekawe. Zwiększa, że tak powiem, poziom trudności w pewnym sensie. Także fajnie tego używać. Dalej mamy NetherX, czyli troszeczkę wzbogacony Nether. Tak naprawdę nie mam pojęcia, co to jest dokładnie, po prostu generuje nowe przestrzenie w Netherze. Także powinno być ciekawiej niż tak po prostu jak zwykle. Railcraft, gdyby jednak jakimś cudem chciałbym się jakoś, prawda, transportować szybciej. Silent Seasons, czyli pory roku jednym słowem w Minecrafcie. Spartan Shields, czyli lepsze shieldy, ciekawsze, między innymi z knockbackiem, czyli tak naprawdę z odrzuceniem. Jeżeli w nas wbiega mob i odbija się od po prostu naszej tarczy, no to jest odrzucony na jakąś tam ilość kratek. Spartan Weaponry, podobnie jak Shields, tylko w tym przypadku dodaje nowe fajne w sumie bronie. O, to jest to słowo, którego szukałem. I ostatni jest Wiescraft, Wiscraft, coś takiego. Nie wiem, jak to przeczytać dokładnie. Ale generalnie dodaje po prostu jakieś latające statki itp. Itd. Tak, żeby nie trzeba było za wszelką cenę szukać w endzie elytry, chyba tak to się nazywa, czy teraz można latać, nie? Generalnie wszystkie mają defaultowe ustawienia. Z ciekawszych jeszcze rzeczy mam Optifine'a oczywiście i shadery BSL V1 71041 z customowymi ustawieniami Profile Low, żeby mieć stabilność 60 klatek, to też dla waszej wygody. Możecie sobie, myślę spokojnie, jak macie tam GTX 1060, myślę, że można spokojnie sobie tutaj trochę to podkręcić do mediuma albo high'a nawet i powinno być dalej 60 FPS-ów. Także to tak z grubsza wygląda właśnie. Świat już mam zaczęty, tak jak mówiłem, próbowałem 3 razy już go nagrywać. Także trochę już jest tam zrobione. Seed był kwinto93 myślnik 2019 11 17, bo wtedy tworzyłem tego moda, czyli to było wczoraj tak naprawdę. Czyli może ja tutaj to zapiszę, tak żebyście gdzieś to zauważyli sobie. Seed był coś takiego. 2019 11 17. To był seed do mapy.
Dobra, więc wejdźmy sobie tutaj szybko. Też przez chwilę tylko poopowiadam, co się najważniejszego wydarzyło, żeby nie przedłużać. Myślę, że takie odcinki 20-30 minut to jest aż nadto. Tak więcej nikt nie ogląda. Dobrze, więc tak. Zacznijmy od tego, że zdążyłem już zginąć. Tutaj mam waypoint zapisany z moją śmiercią z wczoraj. No, jakby śmierć była dość prosta, czyli tutaj jest lawa generalnie. No, tutaj sobie wypłynęła, podpaliła mnie. Nie miałem kubełka z wodą, więc po prostu spłonąłem. Teraz tutaj taktycznie jest woda. Znaczy na początku tak naprawdę służyło to do tego, żeby szybko zeskakiwać, ale zdecydowałem się na chwilowe rozwiązanie w postaci drabinek. Może kiedyś docelowo, jak będę miał jetpack z Industrialcrafta, no to po prostu będę mógł tędy latać i zdemontować dwie drabinki i po prostu w dół spadać. Także to jest jakieś ewentualnie na później do rozważenia. Wydobyłem sporo surowców. Tutaj to jest tylko część, reszta jest na górze. Także po drodze jak schodziłem w dół i kopałem, no to też znalazłem troszeczkę różnych rzeczy. Takie na razie tutaj są korytarze, 3, 4 nawet, w porywach. W którymś momencie jest nad nami dość duża jaskinia, którą można kiedyś zeksplorować. W tym momencie tak naprawdę mam tylko troszeczkę armora. Tyle, ile żeby wystarczyło, tak? Ponieważ no jednak trochę te mody z Lycanites, mods, mobs, troszeczkę są jednak, no, częściej się zdarzają i trochę tych hostile jest trochę więcej, tych złych. Także no, trzeba uważać generalnie. Jeszcze z ciekawych rzeczy wam pokażę na górze, jak to wygląda. W sumie tutaj sobie wjadę. Zastanawiałem się też, czy ciąć, czy nie. I ostatecznie doszedłem do wniosku, że po prostu trochę może ściszę grę, żeby wam tutaj nie przybijało się tak bardzo. No jak mówię, bez słuchawek nagrywam, żeby słyszeć siebie, jak mówię. Bo inaczej no to była po prostu masakra, cały czas było stękanie. Także w sumie o czym to ja mówiłem? Nie wiem, chyba o surowcach. Tutaj się chyba wszystko przepalało. Tak. Ale już mam troszeczkę jakby jakiś tam żelaza standardowo, cyna.
Jedna z Forestry, druga z Industrialcrafta. Miedź z Forestry, miedź z Industrialcrafta, 6 diamentów nawet, trochę redstone'a. Póki co, ci, którzy wiedzą, wiadomo, jest Industrialcraft. W Industrialcrafcie mamy pewne fajne maszyny, między innymi takie, które pozwalają nam duplikować wydobyte surowce. Póki co takowych nie mam. Także no niestety muszę bazować na tym, co mam. Z ciekawych rzeczy udało mi się znaleźć też trochę rubber tree. Rubber tree są dodane przez Industrialcrafta. Powiedzmy drzewa gumowe, niech tak będzie. To kiedyś pamiętam była debata o tym, jak dokładnie to przetłumaczyć na język polski, żeby to ładnie brzmiało. Ale no dosłownie to są rubber tree, powiedzmy drzewa gumowe. Tutaj mamy takie oto patche, nazwijmy to w ten sposób, czyli takie miejsca na tej korze, gdzie można sobie ten sok, który potem przetapiamy, przepalamy tak naprawdę na gumę. Guma wygląda tutaj chyba mam gdzieś tak. Jest używana do produkcji kabli, ponieważ jak mówiłem, w Industrialcrafcie mamy prąd elektryczny, więc potrzebujemy osłonek do kabli. Szybko się trzeba przespać. No, natomiast wydobycie takiego czegoś na razie póki co można użyć najprostszej rzeczy, czyli TreeTap. Tutaj od razu już podpowiada, że też jest taki elektryczny. No, elektryczności pewnie przejdziemy i do jakichś konkretnych maszyn dopiero w następnej części. Także teraz skupmy się raczej na tym, że coś takiego jak TreeTap po prostu istnieje. Jest dość prosty do zrobienia. Zużywa się też dość szybko, ale na początku nie będziemy go wiele potrzebować. Generalnie kiedy znajdziecie takie właśnie drzewo, które ma taki dość charakterystyczny wygląd. Tutaj raczej nie widzę w okolicy żadnego takiego drugiego, ale o, jeszcze może się rozejrzę, może gdzieś jakieś jest. Powiedzmy, że te drzewa mają bardzo charakterystyczny wygląd. Taki stożkowaty lekko. Także można je z bardzo daleka zauważyć. No to jest akurat zwykła choinka. Wydaje mi się, że częściej są gdzieś na skrajach lasu i takie miejsca.
Mi się akurat poszczęściło, znalazłem je trochę dalej też, jedno jest tutaj trochę bliżej. Pierwsze co... O nie, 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 tylko nie to. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest. To tutaj co w to wszedłem, to jest tak naprawdę ropa. Tylko nie wiem teraz, czy stąd wyjdę. Może być delikatnie problem. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, jak to teraz rozwiązać. Spróbujmy wypłynąć. Może teraz się uda, jak będzie tutaj mniejszy ten. Pamiętam, jak po raz ostatni miałem do czynienia z ropą, to że nie była aż taka zabójcza. No dobra, ale myślę, że sobie damy radę tak naokoło bardzo, w sensie tutaj rozkopując to tak naprawdę. Ona się powinna zaraz tak jak woda kiedyś skończyć i po prostu się stąd wydostanę. Aczkolwiek nie sądziłem, że będę miał takie problemy z różnymi rzeczami. Że wejdę sobie w ropę i nie będę mógł z niej wyjść. To jest dość ciekawa sprawa, trzeba w takim razie uważać na to. No, szybciej, szybciej, szybciej. Ciekawe, czy jest jakiś armor albo coś takiego, które umożliwia szybsze jakby chodzenie. No dobra, udało się, że tak powiem, stąd uciec. Ale trzeba uważać następnym razem. Wracając do naszych tutaj... O, spadła jakaś jeszcze sadzonka, więc można ją od razu w sumie sobie tutaj zasadzić. Klikamy prawym przyciskiem, jak mamy tree tap i możemy zebrać sticky resin i potem przepalić w zwykłym kociołku. Ewentualnie można potem chyba to jakoś duplikować chyba w ekstraktorze. No, są specjalne maszyny do tego po prostu. No i teraz to jest pierwszy odcinek taki bardzo wprowadzający, co w ogóle tutaj będzie, więc nie będę się tutaj za bardzo rozwodził nad tym. Tak mniej więcej to drzewo wygląda generalnie, którego powinniście szukać, jeśli gracie w Industrialcrafta. Mniej więcej tak to wygląda. Tutaj taki jest dość charakterystyczny czubek. Jak już znajdziecie takie drzewa, na ogół będzie ich kilka, tam widzę już jedno jest takie moje ogołocone. No to pierwsze co robicie tak naprawdę z każdej strony usuwacie liście, po to, żeby reszta też, jak ze wszystkich stron je usuniecie, to reszta liści tak naprawdę odpadnie sama.
I dzięki temu będziecie mieć sadzonki, będziecie mogli to sobie przenieść bliżej bazy, tak jak ja tutaj zrobiłem tak naprawdę. Nie będę więcej ich póki co zbierał, w sensie chodzi mi o sticky resin, ponieważ mam wystarczająco dużo. Tutaj chyba nie usunąłem wszystkiego. No ale to przyda się w sumie później. No, na razie można przyjąć, że tak naprawdę nie jest tak źle, jak będzie tylko kilka sztuk, ponieważ to jest zdecydowanie wystarczające i więcej nie jest potrzebne. Dobra. Tak jak mówiłem, generalnie ostatecznie nie będzie cięć, także będę się starał raczej przygotowywać surowce wcześniej i wydobyć je po prostu off camera, tak, żebyście nie widzieli tego, bo nie ma sensu oglądać, jak wykopuję różne rzeczy. I tam powiedzmy ewentualnie będziemy jakieś rzeczy przetwarzać, przetapiać na wizji, ale w większości przypadków raczej będą rzeczy po prostu gotowe, żeby nie tracić czasu. Jaki też jest cel tego let's playa? Myślę, że celem może być to, że zbudujemy większość maszyn i narzędzi i ich użyjemy chociaż raz z Industrialcrafta i Buildcrafta. To może być taki, myślę, rozsądny cel tutaj. Dobra. Rubber sapling, to w sumie tutaj możemy wrzucić resztę. No już i tak mam, powiedzmy, limit wykorzystany. To jakieś tam pojedyncze rzeczy jeszcze posprzątam przy okazji. Może to powinienem zrobić w sumie już po cięciu, ale niech to tak zostanie. Także myślę, że pierwsze, co tak naprawdę zrobimy w następnym odcinku, to będą dwie rzeczy. To będzie macerator i backpack. Ale tak naprawdę, żeby najpierw mieć macerator, najpierw muszę mieć generator, żeby móc zasilać, produkować jakoś prąd elektryczny. Generator robimy mniej więcej tak. No, kto wie, jak wyglądał mniej więcej Industrialcraft, no to kojarzy co i jak. Tutaj z ciekawych rzeczy, przez to, że używam Railcrafta, mam trochę ułatwione recipe na początku, ponieważ normalnie bym potrzebował hammera.
Niech nawet to jeszcze raz pokażę. Jakbym miał, to jest z Industrial Crafta plate i on jest potrzebny hammer, żeby rozbić pojedynczy iron ingot. No i z tego mamy, z jednego mamy jeden i tak naprawdę w Railcrafcie jest to samo, czyli z czterech mamy 4, czyli 1 na 1. Przy czym jest łatwiejszy crafting na początku, ponieważ tutaj potrzebujemy młotek. Młotek już sam w sobie wymaga tutaj wielu tych i też on się zużywa, ma 80 użyć. Także może na początku troszeczkę to szczytujemy i użyjemy recipe'ów z Railcrafta, co może być troszeczkę takim obejściem trudniejszych recipe'ów z Industrialcrafta. Więc może jak będziecie grać bez Railcrafta, to będzie wam troszeczkę trudniej, dlatego no warto mieć to na uwadze. Generator nam tutaj będzie generował energię elektryczną, spalając jakieś tam konwencjonalne źródła, typu tam planki, drewno albo węgiel. No możemy też mieć inne, jakiś geothermal generator, czy na przykład wtedy lawę. Jakieś też widziałem kinetic. Pewnych rzeczy tutaj w sumie po raz pierwszy je widzę, nie było w poprzednich wersjach Industrial Crafta, ale większość raczej się zgadza. Powiedziałbym, że też podstawy powinny być te same. Więc myślę, że jak ktoś chce się zaznajomić, też jest oczywiście na moim kanale tutorial do Industrial Crafta, więc tutaj może nie będę się tak bardzo akurat w tym momencie rozwodził nad tym. Generalnie macerator nam jest potrzebny po to, żeby duplikować ory, czyli jak zbierzemy 6 sztuk złota, to tak naprawdę będziemy mieć 6 piasków po zmacerowaniu i potem z tego, znaczy 12 piasków i potem z tych 12 piasków 12 sztabek, czyli z 6 sztuk złota robi się nagle 12. No, macerator też przydaje się do takiej kolejnej rzeczy, bo jak chcemy zrobić oprócz maceratora backpack, backpacki są z Forestry. Mi się zawsze bardzo podobały ich idea, dlatego będę używał backpacków z Forestry, nie instalowałem żadnego dodatkowego moda do tego. Potrzebujemy między innymi stringi. No i teraz mam trochę wełny, bo znalazłem owce, tylko że no, z wełny samej w sobie nie możemy zrobić tak po prostu sobie stringów. Ale jeśli użyję maceratora, to nagle mogę zrobić z jednej wełny dwa stringi. Z ekstraktora w sumie nie wiem, co to ma za sens, ale możliwe, że po prostu z każdego koloru robi białą. Nie no, bez sensu. Trochę, trochę dziwny ten recipe. Ale może do czegoś się przydaje jednak.
Także to są takie dwie rzeczy. Więc potrzebny będzie też generowanie energii, czyli generator. Kolejną rzeczą będzie magazynowanie energii. Kiedyś to się batboxy nazywało, teraz widzę, że to jest tylko w nazwa. Aha, też dalej się batbox nazywa. Jak to się tworzyło? Wooden planki, tin cable. Tinu trochę mamy. I trochę baterii, redstone. Tutaj jest rozwalony jeszcze tin plate. Tin plate to oczywiście też jest z Railcrafta, więc najpierw będziemy używać, myślę, tego, żeby robić plate'y tej tańszej wersji. Ale niestety, żeby zrobić tin item casing, niestety już potrzebujemy Forge Hammera, więc no, do casingów będziemy musieli używać Forge Hammera, ale to jest, myślę, i tak duże ułatwienie, że można sobie bez Forge'a Forge Hammera robić w Railcrafcie. To jest troszeczkę takie może nawet cheaterskie, ale no, wiadomo, o co chodzi. No i jak będziemy już mieć na przykład dodatkowo ten batbox, żeby trochę tutaj zachować energii, będziemy mieć też pewnie kable. Cable. Oczywiście nie jest takie proste. Zwykły mi się wydaje, zwykły copper cable będzie zdecydowanie wystarczający. 128 EUA tick aż nadto. Na początek super. I macerator sam w sobie będzie wyglądał tak, czyli po prostu trochę więcej żelaza. Także trochę obawiam się tego, że będę miał za mało żelaza, więc muszę jeszcze sporo pokopać, żeby go więcej mieć. Także chwilę mi to może zająć. No i potem możemy iść na przykład w kierunku jakichś odnawialnych źródeł energii, na przykład solar panele, które są nie takie drogie. Mamy trochę niski, tutaj wiadomo też można, kolejnym źródłem odnawialnym jest na pewno windmille. Ja zawsze preferowałem windmille, aczkolwiek potrzebujemy jakiegoś wzniesienia, a nasza baza póki co jest na plainsach i jest wysokość 76. Im wyżej, tym mocniej wieje, tym więcej energii elektrycznej.
Także myślę, że na początek jednak pójdziemy po taki setup. Myślę, że Geothermal Generator, czyli lawa. Mamy dużo lawy na dole. Tam dużo było lawy, więc będzie dość sporo tego. I dodatkowo właśnie jakieś odnawialne i ich jakby przechowywanie w jakichś może kilku batboxach, żeby mieć taki bufor bezpieczeństwa. To powinno mniej więcej na początek wystarczyć. Także przede wszystkim tutaj najbardziej mi brakuje jakiegoś żelaza, więc muszę go trochę pozbierać jeszcze. Także to mniej więcej jest chyba tyle, co na początek chciałem powiedzieć. I mniej więcej to, jak będzie początkowo ta seria wyglądać, razem z celem i początkowym setupem. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych częściach.